Witam, Michał dla magazynu MILMAG z tej strony. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać o dwóch bardzo ciekawych karabinkach rumuńskiej produkcji firmy Nova. Jak zobaczyłem je po raz pierwszy, wziąłem to jako mocną ciekawostkę. Troszkę się pobawimy, troszkę powygłupiamy, bo no wyglądają po prostu kosmicznie. Pierwszy wygląda tak, jest to wersja N A K dziewięć S E z drewnianym łożem, bez kolby. Zasadniczo pytanie, po co coś takiego? No właśnie, po to, żeby się pobawić na strzelnicy. Generalnie jest to forma sportu, jest to forma zabawy, więc jeśli ktoś ma ochotę, może kupić sobie takie P C C. Drugą wersją, którą do, mieliśmy do porównania, jest model C T S dziewięć. Yy, no już jest troszkę obudowany, zaczyna wyglądać taktycznie. Yy, sam byłem ciekawy, jak po prostu się będą sprawować na strzelnicy. Zobaczycie na filmiku, jak wyglądało strzelanie z jednego i z drugiego. Teraz omawiając je, zacznijmy od tego modelu, ponieważ tak naprawdę okazał się bardzo ciekawą yy, propozycją dla osób, które chciałaby kupić naprawdę niedrogie P C C. Pierwsza rzecz, tutaj już na pokrywie komory zamkowej mamy zamontowaną szynę Picatinny, także możemy bez żadnego problemu zamontować dodatkowy celownik kolimatorowy, nie pracować tylko na mechanice, która w każdym kałachu jest integrowana, po prostu działa. Mamy przednie łoże, na którym również mamy szynę Picatinny, podobnie po bokach dodatkowe akcesoria. I idąc dalej, coś, na co zwracam uwagę i mi się strasznie podoba, czyli bardzo powiększony magwell z powiększoną dźwignią zrzutu magazynka. Intuicyjnie bardzo prosto wchodzi. Pod tym kątem zrobili naprawdę świetną rzecz. Kolba. Na ile wytrzymała, to by się okazało przy zdecydowanie dłuższym strzelaniu, ale jest wygodna. Bardzo wygodnie się na niej pracuje. Dodatkowo jest zaopatrzona w miejsca do wpięcia uszka pod pas. Także już od razu mamy możliwość przykombinować, w jaki sposób nam to pasuje. Lewa, prawa ręka, nie ma znaczenia. Zabezpieczenie broni, skrzydełko powiększone, czy pod kciuk, czy pod palec wskazujący, bardzo wygodnie i szybko pracuje. Powiększona dźwignia przeładowania, również bardzo wygodna i coś, co nie jest aż takie często spotykane, czyli wreszcie zaczas zamka. Nie wygląda jakoś fantastycznie, generalnie na samym początku był powodem śmiechu wielkiego, ale po prostu działa, więc fajnie, że jest, fajnie, że działa i możemy na nim bardzo wygodnie pracować i usprawni nasze strzelanie. Jeśli chodzi o to, co jest w środku, również bardzo mi się podoba to, że chociażby przez sam zaczas komory zamkowej ona po prostu działa i zawsze bez problemu wraca na swoje miejsce, co każda osoba, która posiada kałacha, wie, że zdarzają się tego typu egzemplarze, gdzie dobicie tej komory, pokrywy komory zamkowej wcale nie jest takie proste. Cały mechanizm powrotny, sprężyna z żerdzią. Wyciągamy zamek. Bardzo solidny, bardzo ciężki. Generalnie zastanawiam się, czy to nie jest powodem tego, że, czy raczej na pewno jest to powodem. Jest on bardzo ciężki, bardzo mocno pracuje z przodu i mimo wszystko czuć po prostu podrzut, chociaż to jest tylko dziewiątka. Czuć go troszkę za mocno. Gdyby był troszkę bardziej odchudzony, żeby nie był przegazowany, żeby miał regulator gazowy, prawdopodobnie można by z tego zrobić naprawdę ciekawą, ciekawą broń. Poza tym, jak widzicie, no jest to po prostu, jest to po prostu nasz stary, znajomy kałach, z którego strzelał prawie każdy. Wyjęcie rury gazowej, mamy rozłożoną broń, niczym się nie różni. Jest naprawdę solidna. Czujemy, że mamy kawał stali w ręce. Chwyt, który tutaj zamontowali, zdecydowanie lepszy od tej wersji, zaraz o niej pomówimy. Także z tego akurat egzemplarza strzelało mi się naprawdę fajnie. Było to ciekawe doświadczenie. I tak jak mówię, jak na samym początku troszkę się z niego śmiałem, ponieważ się zastanawiałem, po co coś takiego kupić i kto by to chciał kupić, z jakiego powodu, to w tym momencie już się nie śmieję, ponieważ strzeliłem z niego parę sztuk i to naprawdę była ciekawa sprawa, jak się z niego strzela, jak on pracuje w ręce, a pracuje naprawdę dobrze. Gotowe. Broń gotowa do strzelania. Powiedzmy, ta grupa już się trzyma. Jeden uciekł, ale myślę, że do przeżycia.
Widać, że jest w tylnym położeniu zamek zostaje. Tak jak mówię, zaskoczenie zdecydowanie, zdecydowanie na plus. Nie spodziewałem się cudów dokładnie po tym egzemplarzu. Tak jak mówię, siermiężny, ciężki. Spust, powiedziałbym, dosyć prawidłowo działa. Jest wyczuwalny. Oczywiście jest tam bardzo mocna sprężyna. To nie jest delikatne spuści, jakie możemy dostać w erach sportowych, ale bardzo szybko się do niego przyzwyczaiłem. Podchodzi pod ciężar właśnie spustów wojskowych, zdecydowanie ponad dwa i pół, nawet do trzech kilogramów. Tak jak mówię, nie sprawia to problemu przy tym szybszym strzelaniu. Wracając do drugiej wersji, jest bardzo mocno odchudzona w stosunku do, do wersji C T S. Wersja N A K bez kolby i to jest chyba główny powód, dla którego się zastanawiamy, po co, jak z tego strzelać. Zobaczycie na filmiku, jak z tego strzelać. Generalnie przypomniało mi się tylko sceny z Black Hawk Down, jak z tego się strzela z jednej ręki. Nie mam pomysłu, po co coś takiego, ale jest to ciekawe i śmieszne. W stosunku do, do tej wersji już nie mamy powiększonego magwella, powiększona dźwignia zrzutu magazynka jest taka sama, bezpiecznik taki sam, bebechy są dokładnie takie same, także tutaj nic się nie zmienia. O, co się zmieniło? Tu akurat nie mamy zatrzasku zamka. Po skończonym strzelaniu faktycznie zamek zostaje w tylnym położeniu i jest on podniesiony przez magazynek, ale w tym miejscu nie mamy zatrzasku zamka. Łoże drewniane, czyli już tutaj mamy problem z zamontowaniem dodatkowych akcesoriów. Trzeba by po prostu kombinować z dodatkowymi yy, nakładkami na łoże, żeby można było coś więcej na niego założyć. Chwyt, typowy kałach, generalnie koszmar, siedzi koszmarnie w ręce, ale taki jaki jest, generalnie chodziło o to, żeby oddać troszkę ten klimat rosyjskiej maszyny, która się po prostu nie psuje. Także jeśli tylko kogoś interesuje, jest taki, jest dostępny, można tym się pobawić pod kątem kolekcjonerskim. Również ciekawa sprawa, nie oceniam. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że pasują do nich magazynki ze Skorpiona, także magazynki pracują doskonale. Tu jest wersja Magpulowska na trzydzieści pięć sztuk, klasyczny Skorpion dwadzieścia dziesięć sztuk. Wszystko działa, wszystko pięknie chodzi. Akurat w naszym wypadku nie mieliśmy z nim problemów, nie zacinało się, po prostu strzelało. Także chyba mogę powiedzieć, że polecam. No i co? Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się następnym razem. Cześć.
Śmieszny? Strzel sobie z niego.